Hej, siema, z tej strony MrSebak. Dziś przedstawiam wam coś, czego jeszcze nie było na moim kanale. Właściwie to jest poradnik do jak zhakować tego HillClimbRacing na Windows Phone. Już mówię, co trzeba zrobić. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to zainstalować grę. Ale musimy ją zainstalować, że to jest hack do jednej mapki. Więc musimy zainstalować HillClimbRacing, podczas gdy motyw telefonu jest zmieniony na ciemny. Ja już mam go zainstalowanego wcześniej, miałem zainstalowanego na ciemnym, później sobie zmieniłem na jasny, dlatego teraz nie będę instalował. Teraz przejdę sobie do gier. Już mówię, o co chodzi. Otóż po aktualizacji wyszła nowa mapka, która nazywa się Noc. No i wiadomo, jest ciemno. Na ciemnym, teraz właśnie pokażę, jak jest na ciemnym. Biorę sobie samochód i tak jest na ciemnym. Jest po prostu ciemno i nieprzyjemnie. Nie wiem, o, okej. Jest ciemno, nieprzyjemnie i słabo widać dość. Ale jest na to sposób. Musimy przejść znowu do ustawień. Zmienić sobie motyw na jasny. A, kurde, wyłączyłem. Dobra. I znowu wejść w grę. Tylko że tym razem już będzie coś innego. Zaraz zobaczycie co. Tak. Ogólnie gierkę serdecznie polecam. Po aktualizacjach jest już płynna, bo wcześniej nie była. Mój telefon to HTC8s. No i teraz widzimy, że tło, zarówno tło, jak i ziemia są jasne, co jest błędem gry. No i to ułatwia, według mnie ułatwia troszeczkę zabawę. Łatwiej odróżnić przedmioty do zbierania, właściwie paliwo od tła, bo wcześniej było po prostu niewidoczne. No, to z mojej strony to by było na tyle. Do usłyszenia w następnym poradniku, o ile taki będzie, o ile będzie taka potrzeba. Mam nadzieję, że szybko nie poprawią tego błędu, bo no wiadomo, <laughs> fajniej jest grać w sumie no, łatwiej. Siema.